Niuchaj. Szyszku? Tutaj sprawdzaj. Tu. Tam będzie później. Tutaj zobacz na tutaj. Dobra, nie ufam Ci, bo ostatnio była fałszywka. Tutaj sprawdź, proszę. Dobra, chodź jeszcze raz zrobimy szybciutko. Dawaj, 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 noga. Uwaga, uwaga, uwaga. Niuchaj. Nie, nie, pachołek na pewno nie. Tutaj. Pokaż. Na pewno. Alarm.
Nie.
Aż ty babo! Okropna baba! Jeszcze raz, chodź. Uwaga, uwaga, uwaga. Niuchaj.
A czas minął.
Dobra.